Wraz z pierwszym szkolnym dzwonkiem wróci do życia budynek po gimnazjum w Obrazowie. Będzie się w nim mieścił żłobek dla dwudziestu jeden milusińskich. Pomieszczenia czekają już tylko na wyposażenie. Gmina poszukuje czterech opiekunek do placówki. Gmina Obrazów pozyskała na modernizację, remont i przystosowanie sal lekcyjnych na żłobek ponad osiemset tysięcy złotych z programu Aktywny Maluch.
Pomieszczenia stały puste do niedawna. Bardzo długo myśleliśmy, co by tu umieścić, w jaki, w jaki sposób zagospodarować. Po rozmowach z rodzicami, dyrekcją szkoły, e, udało się pozyskać środki, a dzięki temu rodzice, głównie mamy, będą mogły podjąć czy wrócić ewentualnie do pracy.
Jeszcze pachnące farbą pomieszczenia spełniają standardy nowoczesnej placówki, z której będą korzystały dzieci od osiemnastego miesiąca do trzeciego roku życia.
Wydawalnia posiłków, do tego mamy zmywalnię. Mamy dwie sale dziennego pobytu, jedna przeznaczona bardziej pod odpoczynek dla dzieciaków i zajęcia edukacyjne, druga ma przede wszystkim służyć jako jadalnia, to jest mniejsza. No do tego oczywiście mamy cały niezbędny sanitariat.
Sale żłobka w najbliższym czasie zostaną wyposażone w niezbędny, dobrej jakości sprzęt i urządzenia.
Jest to wyposażenie z najwyższej półki. Będą to szafy przede wszystkim takie mieszczące wszystkie pomoce dydaktyczne. Będzie pościel, łóżeczka dla dzieci. Wszystko oczywiście w tonacjach stonowanych. Będzie to przede wszystkim drewno w kolorze brzoza oraz białe i szare fronty.
Maluchy będą miały tylko i wyłącznie do swojej dyspozycji nowoczesny i bardzo bezpieczny plac zabaw.
No to będą specjalnie urządzenia dostosowane do ich, do ich możliwości jakby przede wszystkim i urządzenia, które będą też stwarzały możliwości ich rozwoju i ich umiejętności. To jest dla nas najważniejsze, żeby formuła żłobka była nastawiona przede wszystkim w mniejszym stopniu na zabawę, a w większym stopniu na rozwój umiejętności. Wysokość zabawek nie będzie przekraczała sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Chodzi o to, żeby każde dziecko, które tutaj będzie się bawiło na tym placu, było w pełni bezpieczne. Też cały, cały plac zabaw będzie ogrodzony.
Zainteresowanych korzystaniem ze żłobka jest więcej niż miejsc, których jest dwadzieścia jeden. Wśród chętnych do powierzenia opieki nad swoimi pociechami są także osoby z poza gminy Obrazów.
Tak, na ten moment mamy na liście trzydziestu czterech chętnych do pobytu w żłobku, także będziemy musieli przeprowadzić rekrutację, ale to
Wójt Tworek nie wyklucza budowy kolejnego żłobka.
Jeśli się to przyjmie i rodzice będą nadal oczekiwać, będziemy szukali kolejnych lokalizacji.
Samorząd Obrazowa prowadzi rekrutację na stanowisko opiekunki w żłobku. Miejsc pracy dla opiekunek jest cztery.
Do jedenastego można starać się, można składać dokumenty, następnie rozmowa kwalifikacyjna. No i cóż, najlepszych wybierzemy, zapraszamy. Mam nadzieję, że będziemy mieli z czym wybierać.
Jerzy Strzyż, S T V Info.